No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i witam was bardzo serdecznie w bardzo ważnym materiale. Dzisiaj materiał, w którym wytłumaczę wam, jakimi dodatkami do broni z Black Ops Cold War należy grać, bo uwaga, twórcy naprawdę się postarali. Ciężko ich wynagradzać za coś, co powinno być normalnością, ale postarali się i naprawili no praktycznie wszystkie dodatki do broni z Cold War. Także w dzisiejszym materiale przybliżę wam, czym musicie grać, czego unikać i na co zwracać uwagę, gdy właśnie budujecie sobie klasy a, no, z broniami z Black Ops Cold War. A nim przejdziemy do konkretów, to moi drodzy, od teraz trwa giveaway na dwie karty podarunkowe o wartości dwudziestu euro do wydania na Enebie, czyli na stronie mojego partnera, partnera kanału. Wszystko, co trzeba zrobić, macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie, także korzystajcie, nie trzeba nic wydawać, za zupełnie za darmo możecie wygrać dwie karty podarunkowe e, o wartości dwudziestu euro do Eneby. No i oczywiście zachęcam Was już teraz do zostawienia łapki w górę, Was to nic nie kosztuje, mi pomaga, mnie motywuje. Celem dzisiejszego odcinka dwa tysiące łapek w górę, dużo, ale no ten materiał jest bardzo ważny, także też fajnie, gdybyście wynagrodzili mnie za przekazanie wam ważnej informacji, no chociażby właśnie zostawieniem łapki w górę. Zachęcam do subskrypcji. A teraz, moi drodzy, skupiamy się na tym, co jest meritum tego materiału, czyli na właśnie dodatkach do broni z Cold War. Generalnie w ciągu najbliższych kilku dni pojawi się na kanale mnóstwo filmów, które będę wam pokazywał, testował różne bronie i na podstawie tych filmów być może ktoś sobie z was wybierze, zdecyduje się, by przetestować jakąś broń, ale dzisiaj skupiam się jedynie na dodatkach. Nie będę się odnosił w kwestii dodatków do danej broni, bo to też ma znaczenie, ale tylko w kwestii dodatków. Przede wszystkim, jak dobrze pamiętacie, od początku integracji Black Ops Cold War z Warzone był olbrzymi problem z, do, z dodatkami do broni z Black Ops Cold War. To, co pokazała, pokazywało gra, to, co było wypisane, jak na przykład, no nie wiem, w takim hamulcu wylotowym kontrola odrzutu w pionie, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie miało przełożenia na faktycznie to, co, co taki dodatek robił w grze. Także no był kompletny miszmasz. Pamiętacie, że grało się dodatkami typ, typu chwyt bruiser, który tak naprawdę poprawiał recoil w poziomie e, i w pionie, e, a, a, a dodatek opisywał co innego. Teraz już takiego problemu nie ma, przynajmniej w większości dodatków, bo twórcy naprawili wszystko i od teraz, no w większości przypadków, nie we wszystkich niestety, ale w większości przypadków naprawdę można się sugerować tym, na co wskazuje opis dodatku. Czyli no w wielkim skrócie, jeżeli tłumik dźwięku Agency e, w plusach ma tłumienie dźwięku, kontrolę odrzutu w pionie, prędkość pocisków, skuteczny zasięg obrażeń, a w minusach szybkość celowania, stabilność celowania, to możecie zakładać, że tak faktycznie jest, że tłumik Agency Poprawia kontrolę odrzutu w pionie, poprawia prędkość pocisków, potrafia, poprawia skuteczny zasięg obrażeń, no i dzięki temu możecie tak naprawdę no już kompletnie pod siebie próbować te dodatki dobrać. No i w zasadzie ten tłumik dźwięku Agency to jest taki najważniejszy na ten moment dodatek do broni z Black Ops Cold War. Ale uwaga, to jest najważniejszy dodatek od wczoraj wieczór, bo wczoraj wieczorem dopiero naprawili ten dodatek, bo on jako jedyny po update'cie drugiego sezonu jakby odwrócili update tego dodatku. Jest, brzmi to skomplikowanie, ale generalnie nie opłacało się używać tłumiku Agency przez ostatni tydzień. Wczoraj to jednak naprawili i teraz faktycznie tłumik Agency no jest must have'em, to jest odpowiednik tłumika monolitycznego do broni z Modern Warfare. Także na każdej broni, tym bardziej na broniach na daleko, tłumik dźwięku Agency mieć musicie. On ma inne nazwy w zależności od broni, na przykład w, w snajperkach bodajże G R U e, tłumik się nazywa i tak dalej. No generalnie chodzi o ten ostatni tłumik w kategorii. W większości broni to jest must have. Must have, bo on zwiększa bardzo znacznie prędkość pocisków, czyli na plus, no i poprawia skuteczny zasięg obrażeń, także również na plus. Dodatkowo poprawia również kontrolę odrzutów w pionie, a to się przydaje, mimo że kontrolę odrzutów w pionie łatwiej jest kontrolować niż w poziomie, no ale jakby zawsze fajnie, że też i to poprawia. Także tłumik dźwięku Agency no musicie używać. Jeżeli nie używacie, to zamieńcie go na każdej swojej broni, przynajmniej na tych broniach na średni, daleki dystans, bo uwierzcie mi, odczujecie ogromną różnicę względem tego, gdy tego tłumika nie macie zamontowanego. Kolejnym takim dodatkiem, do którego bardzo warto przejść, jest szybki chwyt S F O D, czyli też ostatni, można powiedzieć, chwyt w broniach. Akurat tutaj mam jeszcze nieodblokowany w augu, ale na przykład w przypadku F F R-a już ten tłumik, Boże, ten uchwyt jest, ten chwyt jest odblokowany. Co on tutaj nam poprawia? Poprawia, moi drodzy, kontrolę odrzutu w poziomie, czyli to, o czym mówiłem. Najtrudniejszy rodzaj odrzutu, czyli gdy celownik wam lata na lewo i prawo, to on poprawia kontrolę, tym bardziej w takiej broni jak F A R, gdzie ten odrzut jest duży, no jest to najlepszy wybór. Oczywiście mamy też coś takiego jak chwyt, chwyt Field Agent i on poprawia kontrolę odrzutu w poziomie oraz w pionie, ale generalnie po testach zagranicznych youtuberów, takich jak JGOD, True Game Data, no to wychodzi na to, że ten szybki chwyt S F O D będzie w większości przypadków również najlepszym wyborem. Oczywiście testujcie sobie, bo nie każdemu przypasuje dany chwyt. Dla niektórych być może łatwiej będzie opanować nawet większy odrzut z tym, z tym bounce'em na lewo i prawo, więc wtedy może taki, nie wiem, nawet bruiser będzie lepszy, tak? Bo poprawia celność strzałów z biodra, więc w sumie ma sens przy budowaniu builda e, pod strzelanie z biodra. Także rozumiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. Teraz naprawdę możecie polegać na tym, na co wskazują opisy dodatków i to jest bardzo, bardzo ważne. Dalej oczywiście są takie dziwne przypadki, w sensie dziwne przypadki. To nie jest tak jasno, e, tutaj pokazane, chociażby na wykresie i tak dalej, ale na przykład dużo ludzi pyta się mnie często, dlaczego gram z magazynkami bębnowymi, a nie z szybkimi magazynkami. No moi drodzy, chodzi tylko i wyłącznie o, o czas A D S. Jak widzicie, w minusach jest szybkość celowania przez przyrządy, no ale tutaj też przecież jest w minusach szybkość celowania przez przyrządy. Natomiast jeżeli chodzi o testy tego, jak bardzo różnią się te szybkości celowania przez przyrządy, no to po prostu w magazynkach bębnowych szybciej celujemy. Szybciej. To nie jest duża różnica, ale jednak jest różnica, a na przykład w takich broniach na blisko dla mnie to jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej sobie przycelować, no bo, no bo to może zadecydować o śmierci albo zabójstwie, e, które zdobędziemy. Także, no moi drodzy, to są e, w dalszym ciągu nie wszystko jest jakby czarno na białym, ale znacznie, znacznie wszystko zostało poprawione. I, i pamiętajcie, no najważniejszy dla mnie dodatek w broniach z Cold War to jest tłumik dźwięku Agency. Od teraz koniecznie nim grajcie, tym bardziej w broniach na średnio daleko. To jest must have absolutny. Na blisko jeszcze w takim maku można przeboleć coś innego, no ale też jakby nie widzę innych lepszych dodatków niż, niż tłumik Agency. No i pamiętajcie też o tym szybkim chwycie S F O D, Tetu-, testujcie sobie, bo mi się na przykład dużo lepiej na takim F F R-ze gra właśnie z tym chwytem, także to też musicie testować, a kwestia innych wszystkich dodatków to jakby będę wam pokazywał na tych filmach w przyszłości, na których testuję bronię. Tam zawsze będziecie mieli najlepszy dla mnie setup, którym nie zawsze musicie się kierować, ale może nakieruje on was mniej więcej na to, czym warto grać. I to jest w zasadzie wszystko, co chciałem w tym odcinku powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć, że naprawili dodatki do broni z Cold War i brawa, brawa. Tak jak mówiłem na wstępie, ciężko bić brawo za coś, co powinno być normalnością, ale lepiej późno niż wcale, prawda? Wracamy do normalności, dalej wiele rzeczy do poprawy, ale dobrze, że przynajmniej to już mamy za sobą i teraz większość dodatków no, opisuje faktycznie to, co opisywać powinno. Ode mnie na dzisiaj to już tyle. Do usłyszenia już jutro. Mówi Goldzor. Na razie.